Przedstawienie propozycji mówca numer dwa, Andrzej Gierszewski, nasz gość z Gdańska. Zapraszamy. Brawa wielkie!
Muszę powiedzieć, że staję tutaj przed Państwem pełen takiej prawdziwej średniowiecznej pokory. Dlaczego? Tak. Usłyszeliście Państwo szereg argumentów przemawiających za to, żeby średniowiecze skazać. Ale to są tylko efekty opinii. To przemówienie poprzednie, które Państwo słyszeliście, to efekt postrzegania przeszłości przez pryzmat teraźniejszości. Coś, czego żaden historyk nigdy nie zrobi. I spotykamy się tutaj z jednego prostego powodu. Można powiedzieć, że jest to rozgoryczenie Francesca Petrarki. Kto dzisiaj bowiem nie zna dziejów Rzymu od samych Rzymian? To zdanie wypowiedział Francesco Petrarca, poeta, ale też tercjarz franciszkański, kształcony na średniowiecznych europejskich uniwersytetach. I tenże nasz poeta też pisał do pewnego dominikanina, że gdy czyta dawne teksty, to odnosi wrażenie, że dotychczas obracał się wokół ciemnoty, że żyje w wiekach ciemnych. I to właśnie jemu zawdzięczamy termin ciemnego średniowiecza. Z powodu tej niechęci do minionych, do obecnych mu czasów, utęsknieniem za spuścizną, za całą rzymską przeszłością i z wyniku rozgoryczenia po stracie swojej rodziny w czasach czarnej śmierci, musiał się odróżnić. Musiał się odróżnić od czasów, w którym żył. I on pozostawił po sobie też następców, bo jeżeli tak spojrzymy, to uznawani za współczesnych historyków Leonardo Bruni czy Flavio Blando to są ludzie, którzy wprowadzili właśnie ten trójstopniowy podział. Jasna starożytność, wieki ciemne, w których się nic nie działo i oświecony renesans. I tego się uczymy dzisiaj w podręcznikach. Zaglądamy w podręcznik, ciach, starożytność. Potem wieki ciemne, średniowiecze. Ach, co się tam nie działo, usłyszeliśmy przed chwilą. Potem oświecony renesans. Jeszcze później oświecone oświecenie. Rewolucja, która przyniosła też nie lepszy skutek. Nie gorszy niż samo średniowiecze. I w średniowieczu taką ciemną łatkę też chętnie przypisywali późniejsi historycy, ale tu możemy tylko podziękować. Dziękujemy Ci, Marcinie Lutrze. Ale nie konkretnie Ty, tylko Twoim następcom. Bo to właśnie protestanccy historycy, a zaraz za nimi potem oświeceni, rewolucyjni historycy najchętniej właśnie przypisywali średniowieczu tę ciemną łatkę, wybierając poszczególne fenomeny.
Średniowiecze można bronić właśnie albo za pomocą wybranych fenomenów, można za pomocą wybranych fenomenów też je oskarżać. Jedno jest pewne, że w takim chrześcijańskim uniwersalizmie średniowiecza to właśnie Kant, Wolter czy Edward Gibbon, który przecież ukuł tą słynną tezę o tym, że upadek Rzymu to jest właśnie wina chrześcijaństwa, a chrześcijaństwo to jest średniowiecze, więc zaraz po tym, co po wszystko, co jest po Rzymie, to jest złe. Etienne Henry Gilson, który stworzył, wniósł do, do historii pojęcie neotomizmu, też stwierdził już w dwudziestym wieku taką, zawarł taką mądrą myśl, że różnica między odrodzeniem a średniowieczem, czyli właśnie tymi dwoma kontrastującymi epokami, polega nie na dodawaniu, lecz na odejmowaniu. I że odrodzenie to nie średniowiecze plus człowiek, wbrew pozorom, tylko średniowiecze minus Bóg. Współcześni historycy uciekają od osądów. Mówią właśnie o wczesnym, o późnym i o pełnym średniowieczu. Tak jak pan redaktor, który otwierał obronę. Musimy też spojrzeć na to, jak historycy wyznaczali ramy średniowiecza. I państwu powiem szczerze, że jeżeli e, podążymy za Ferdynandem Braudelem ze słynnej szkoły Annales, to byśmy stwierdzili, że średniowiecze się tak naprawdę nie skończyło. Bo pewne mechanizmy, pewne schematy powielamy mimochodem. Jesteśmy ludźmi, mamy takie same potrzeby. Ten człowiek, wbrew pozorom, sprzed tysiąca lat, w pewnym sensie byłby do nas podobny. Jeżeli spojrzymy na takie innowacje średniowiecza jak uniwersytety, no to one przecież funkcjonują do dziś, tak? Jeżeli spojrzymy na obowiązki, które tutaj wcześniej były skrytykowane i brak poddania. Jeżeli na przykład średniowieczny, średniowieczny władca wprowadzał prawo, lokował wieś i nadawał na przykład wspólnocie obowiązek utrzymywania dróg, to przecież dzisiaj, powiedzmy to sobie wprost, robimy to samo, tylko że te pieniądze idą z naszych podatków. Chcemy szybko się ze sobą komunikować. W średniowieczu nie znali komórek tak jak my dzisiaj. Ale co zrobili na takim Zalewie Kurońskim, który za Krzyżacy, który za przeproszeniem byłby peryferiami ówczesnego świata. Zalew zamarza, pięć tysięcy Litwinów przechodzi zamarznięty zbiornik wody, e, wodny zimą po to, żeby oblegać Królewiec. Co wprowadzają Krzyżacy? System sygnalizacji świetlnej. Jeżeli któraś strażnica zauważy wroga, automatycznie roz, rozpala ogień. W przeciągu minuty, paru minut w Królewcu wiedzą, że już trzeba chronić ludność. Pierwsze zasady, można powiedzieć, przysposobienia obronnego. Ochrona ludzi. To jest właśnie średniowiecze. Czegokolwiek byśmy o nim nie powiedzieli, ono nie jest takie Nie może być oceniane jednostronnie. I problemem średniowiecza jest tak naprawdę kompletność zachowania źródeł. Tego, co my o nim wiemy na podstawie zachowanych archiwaliów. Z drugiej strony mamy natłok informacyjny i opinie. Tworzymy mity. I my dzisiaj też Państwu, cała nasza szóstka, opowiada właśnie takie mity, wybrane fenomeny.
I dziękujemy bardzo. Będziemy o tych mitach bardziej, yy, dogłębniej w dalszej części. Sześć minut minęło. Dziękuję bardzo. Wielkie brawa. Andrzej Gierszewski.